Witajcie, ja jestem Norbi, a to jest kolejny odcinek z cyklu Zarabiacze. Pokazywałem już na swoim kanale Toga, ale jeżeli ktoś zrobi dobrą bitwę, to czemu by go nie pokazać jeszcze raz? Oczywiście Tog w większości osób, które go posiadają, został zdobyty w misji, natomiast powiem szczerze, bardzo, bardzo mało osób gra tym czołgiem, ze względu na to, że no cóż, dobre działo, mnóstwo HP, bo jak na szósty tier 1400 HP to jest naprawdę pogrom. Natomiast jego totalna ślamazarność oraz bardzo słaby pancerz nie nastraja nas do takiego chętnego grania tym czołgiem. 14 km na godzinę to jest praktycznie jeden z najwolniejszych czołgów. Jedynie równie wolny mamy T95 i coś tam jeszcze było, tylko nie pamiętam dokładnie w tym momencie, co to tam jest. No, na samym początku takie miłe, sympatyczne przywitanie się z KW1S-em i można go pozdrowić. <laughs> Teraz się wszyscy przepychają, nie wiem, o co tutaj biega. To są jacyś początkujący gracze, kolega Jakubik 116 jest tak wyróżniającym się porównując do reszty graczy. Oczywiście wyrzut jest genialny. Jako top tier Tog rzeczywiście potrafi namieszać, ze względu na to, że właśnie, że to jego szybkostrzelne działo, 4,21 czas przeładowania, działo o bardzo dobrej penetracji jak na szóstki, czyli 171 i 150 obrażeń. Naprawdę możemy tutaj powalczyć. KW1 żadna nam nie straszna, spokojnie sobie możemy się iść na wymianę. W sumie dwie KW1 powinniśmy zjechać do zera, zanim one nas zniszczą. No dobrze, typ 58, 0 do 2 już jest w tym momencie. I T25. Pierwszy strzał od T25 już 111 HP zabrane. Także no niestety, tak jak powiedziałem, pancerz tego czołgu to jest totalna masakra. Niestety nic tutaj praktycznie nie odbija. Od czasu do czasu gdzieś tam bok wieży jest w stanie coś odbić, ale też nie ma się co na to nastawiać. 0 do 5, błyskawiczna bitwa, jeśli chodzi o rozstrzygnięcie na in minus naszej drużyny. W cudzysłowie naszej drużyny, oczywiście drużyny kolegi Jakubika, ale no cóż, zobaczymy, jak dalej będzie. 1 do 6, jak na razie nie wiadomo, co zrobić. Albo pojechać na bazę, bronić bazy przed KW1, albo cofnąć się, tak żeby to T25 jeszcze tutaj odbić. R44, no to jest trudny przeciwnik, bo on ma dosyć duże walnięcie. Fakt, że przeładowuje dosyć długo, ale jednak uderzyć potrafi i to boleśnie.
T25, dobra. Pierwszy frag na koncie kolegi. 400 HP zabrane przeciwnikom i już następny do golenia. Można tak powiedzieć oczywiście. No cóż, dobrze, Sherman, Sherman, dajesz, dajesz, nie bój się, Misiek, nie bój się, dajesz. No i o to właśnie chodziło. Ty, Misiek, masz się rzucać, a nie taki. Dobra. T67. Trzeci frag. Całe 1000 damage'u zrobione. I PZ4H. No na niego trzeba troszkę poczekać, nie ma co się wyrywać do przodu za bardzo. I o, jeszcze nie przeładowany. Strzał przez murek. Piękności. Oczywiście strzały przez murki, jakieś tam zniszczalne obiekty to wymagają jakiegoś tam skilla, już takiego wyczucia mniej więcej, gdzie można strzelić, kiedy, z jakim wyprzedzeniem. Nie zawsze oczywiście to wszystko się nie trafia, ze względu na to, że no cóż, mamy ten jakby próg błędu, to po pierwsze, po drugie jednak zmniejsza się penetracja w momencie, gdy strzelamy przez murek i to, o, drugi tok. Szkoda, że nie byłoby tok kontra tok, to byłoby fajne. Dobra, co my tu mamy? ELC uciekł. Uciekł był. 497 HP. To tak prawdę powiedziawszy, na dobre dwa strzały od Toga. Nie ma znaczenia, czy jedziemy przodem, czy jedziemy tyłem. No i tak nas przebijają. Z tyłu oczywiście 50 pancerza mamy, więc nie ma tutaj za bogato. O, tutaj pierwszy ding, ale tutaj KW1S jest ze stokową lufeczką. O, mimo wszystko uderzył za 165, więc i tak zabolało. Dobra, jest jeszcze Arl. Nie dość, że ma jeszcze... Dobra, naprawiony. Arl jeszcze z tak zwanym kurnikiem na gąsienicach. I wykończony. 11 do 13. 6 fragów. Jest już specjalista. 1500 HP zabrany przeciwnikom, czyli 1500 damage'u. KW1S tutaj przyjechał nasz i no cóż, nie wiem po co. Zamiast tam gdzieś bronić. Został jeszcze i tak Arl. D-Max 3001H i T34. Ha. Na co mają zaraportować KW1S-a? No. T34. Jest, pojawił się. Niestety, niestety. Strzał oczywiście gąski. Jest, pięknie.
Auć, niestety, no cóż, czasem takie strzały, pomimo to, że działo jest celne, 0,36 celności, to nie ma takiej tragedii. Okej, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. No i bardzo. Dicker Max i Arl AFK, wow, no to super. No to w takim bądź razie, jeżeli rzeczywiście zgadza się z tym, co tutaj kolega na ELC mówi, no to oznacza to łatwe fragowanie. Lubimy to, lubimy. Oczywiście nie lubimy dojeżdżać do tego takim mastodontem 13 km na godzinę. W tym momencie 14. Buja się, bujaj się mały. Wiatr we włosach po prostu. Tok, możesz mieć 10 fragów. Oczywiście, że tak. Jeżeli oczywiście KW1S na to pozwoli. Chociaż mamy tutaj 12 do 13. Miejmy nadzieję, że... O nie, jest jednak VK. <laughs> Pierwszy pól. Trzymam kciuki. No i bardzo miłe, sympatyczne zachowanie się gracza. O kurczę, V nie jest w stanie przebić. No i niestety jest po V-eczce, jeszcze dodatkowo podpalonko malutkie. Jak ciekawy 1S nie zabierze, dokładnie. Na razie jest tylko Radley Walters, tylko albo aż. To nie jest ale taki łatwy medal do zrobienia, dlatego też możemy powiedzieć, że już jest Radley Walters zrobiony 8 fragów i 2000 prawie 600 HP zabrane. Zawsze mogę go zabić. I tak i nie. Jeżeli strzeliłby raz i go zniszczył, to jeszcze by to przełknął ten cały system raportujący Wargamingu. Natomiast jeżeli by strzelił dwa razy i go zniszczył, to już mógłby zostać zbanowany. No, przy trzech razach na pewno. Jest trzeci. I teraz oczywiście KW1S mógłby wyskoczyć i spróbować dobić, ale na szczęście tego nie robi. To jest bardzo, bardzo średni gracz. 4000 bitew i niestety tylko 318 WNA. Albo stety. Ze względu na to, że tak naprawdę jeżeli miałby więcej tego WNA, to pewnie by latał, szukał i już tutaj próbował coś robić, a jednak nie Awkowicz. Jednak czas przeładowania Dicker Maxa jest na tyle długi, że spokojnie tutaj kolega może sobie jeszcze raz przeładować. 333. Jeżeli teraz nie trafi, Dicker Max by go zniszczył, ale jednak ładnie strzały w ciemno weszły i Dicker Max wykończony. Super.
Czyli słowo stało się ciałem i jak powiedziałem, pierwszy pull, znaczy kolega powiedział, że jest to jego pierwszy pull, dodatkowo dostał M-kę, beretki, nieważne, stalowa ściana. Stalowa ściana na togu jest możliwa oczywiście w momencie, gdy jesteśmy właśnie tak jak tutaj w tym momencie, w tym przypadku kolegę wyrzuciło na niskie tiery, wówczas rzeczywiście można zrobić stalową ścianę. Jeżeli byłyby to już więcej tych szóstek, jeżeli byłyby to już siódemki, bo oczywiście matchmaking toga jest do siódemek, no to wówczas no niestety byłoby już pozamiatane. Wówczas przebija go wszystko, jak tylko się chce. Oczywiście jeszcze specjalista, bardzo ładnie wyszło. 3751 damage'u, 10 fragów, super. Te fragi to naprawdę piękna, piękna rzecz. I jak widać, kolega tutaj z Hellcatem naprawdę powalczyli. Natomiast KW1S, który miał tak naprawdę wolne pole, mógł zrobić wszystko. Mógł sobie jechać, niszczyć, fragować, dobijać. Zrobił albo oddał tylko i wyłącznie jeden strzał, 117 HP zabrał przeciwnikom. I po co taki gracz gra? No, później się dziwić, że mają ludzie po 20 tysięcy bitew, a jednak w dalszym ciągu 500, 300, 200, bądź też nawet chyba w ekstremalnych przypadkach 80 WN. No ale cóż, to już jest jego sprawa, nie wnikajmy. W drużynie przeciwnej Hellcat tylko i LCAMX, który tam dopingował koledze, kolega Mroczny. Bardzo ładnie dopingował. Oczywiście nie zgadzało się wszystko, bo dodatkowo Dicker Max nie był Awkowiczem, ale najważniejsze, że dobrze wyszło. 3751 HP zabrane przeciwnikom, czyli taki damage. Zablokowane przez pancerz, 14 pocisków wystrzelono, 7 przebiło, 7 nie przebiło. Pokazuje, że 630, ale jednak okazuje się, że no, kolega musiał dostać odrobinę więcej. Przejechany kilometr 21. W przypadku Toga nie patrzy się już na ten przebieg, jeśli chodzi o ilość kilometrów, ze względu na to, że no cóż, no, nie ma co wymagać od tak wolnego pojazdu, żeby gdzieś nie wiadomo jak jeździł, ale najważniejsze jest to, żeby jechał do przodu i był skuteczny. 93 tysiące zarobione brutto, z czego po odliczeniu pocisków o koszty naprawy pojazdu zostaje 81 tysięcy i 2632. Powiem szczerze, że zarobek naprawdę bardzo przyzwoity, jak na taką w sumie dosyć prostą bitwę i powiem szczerze, że rzeczywiście można nim zarabiać, ale czy warto go kupować? On kosztuje bodajże 3,5 tysiąca golda i byłoby to chyba najgorzej wydane 3,5 tysiąca golda, jeżeli no oczywiście ktoś miałby go zamiar kupować. Naprawdę pojazd totalnie rzadko widywany w grze, ze względu właśnie na to jego No słabość jednak i powiedzmy sobie szczerze, gdyby nie to, że żeśmy go wygrali, żeśmy go zdobyli, to sądzę, że w dalszym ciągu byłby bardzo, bardzo rzadko spotykany. Niemniej jednak tutaj w tym przypadku u kolegi się sprawdził i rzeczywiście po pierwsze zrobił kolega bardzo dobrą bitwę, dużą ilość damage'u, dużą ilość fragów, a jednocześnie naprawdę, naprawdę dobry zarobek. 80 ponad tysięcy zarobione, to już jest naprawdę przyzwoicie. Dobrze, dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia.